Jak z osiągalnością kupna mieszkania, domu w Belgii? Czy ceny są przystępne? Czy odklejone jak w Polsce od zarobków? No i ja powiem to tak. Ogólnie rzecz biorąc, to wszędzie poszły wynajmy domów czy apartamentów poszły w górę. Za tym idzie również kupno takiego domu, to też również poszło w górę, niestety. Ja to zauważyłam w Belgii, natomiast czy są to ceny takie <clears throat> czy są to ceny takie bardziej normalne, no to żebyście mogli sobie porównać, jak te ceny wyglądają w Belgii, no to zrobię specjalnie taki odcinek i pokażę Wam, jak te domy, mieszkania mniej więcej wyglądają, w jakiej cenie. No można dostać tutaj domy takie na przykład jak za 150 tysięcy, 190 tysięcy, 250 tysięcy. Są również ceny domów takie po 350 tysięcy. Są to różne, różne domy. Cena często jest uzależniona od klasy domu. Jaką klasę posiada dom? Czy jest to klasa A, B, C, D. Klasa A, B, C, no to będą to bardziej droższe domy. Natomiast klasy E, F, no to będą te tańsze domy, dlatego że one posiadają wtedy mniejszą taką jakby jakość tego domu, czyli mają na przykład gorsze ogrzewanie, gorsze okna, czy też na przykład gorsze drzwi. Ale to zrobię Wam dla porównania właśnie taki inny odcinek o domach i będziecie mogli sobie porównać, zobaczyć, jak wygląda proces meldunku w Belgii, czy trzeba mieć zgodę od właściciela mieszkania. Więc właśnie tak, w odpowiedzi trzeba mieć umowę podpisaną, gdzie wynajmujecie ten dom czy to mieszkanie i z tą umową właśnie udajecie się do urzędu i wtedy się tam meldujecie. Czy są w Belgii jakieś organizacje polonijne lub imigranckie pomagające emigrantom? No wiecie co, zbyt dużo zrzeszeń to ja niestety takich nie znam. Natomiast gdzieś tam coś kiedyś widziałam właśnie, że na Facebookach ta społeczność taka polonijna się łączy, ale bardziej z naciskiem właśnie na Brukselę czy też Antwerpię, w tych większych miastach. Natomiast gdzieś tam przewinęła mi się też jedna pani o imieniu również Aneta, tak jak ja. I ta pani prowadzi takie właśnie swoje biuro, gdzie w różnych sprawach właśnie emigrantom pomaga. Natomiast pamiętajcie, że ta pomoc, ona nie jest bezpłatna. Po prostu ta pani też coś robi, no i trzeba tej pani właśnie zapłacić. Ja w opisie filmiku oczywiście podam Imię, nazwisko tej pani i numer jakiś kontaktowy, że jeżeli będziecie chcieli skorzystać z jej pomocy, to serdecznie Was zapraszam. Z tego co mi wiadomo, to ta pani prowadzi jakąś tam swoją stronę a właśnie na Facebooku i posiada Messengera. Wiecie co? Ja sobie tutaj przyszłam, dlatego że ja teraz za chwilę będę sobie przesadzać tutaj drzewko i będę mówić do Was dalej. Następne pytanie to w jakich marketach, sieciach sklepów najlepiej robić codzienne zakupy w Belgii? Czy zna Pani jakieś triki na zaoszczędzenie? Natomiast jeżeli chodzi o zaoszczędzenie, to wiecie co? Sprawa wygląda tak, że wiecie, są sklepy tutaj w Belgii takie, w których naprawdę można zrobić zakupy za tańsze pieniądze. I ja polecam Wam z własnego doświadczenia taki sklep jak na przykład Colruyt, czy też słynny Lidl, to tak, polecam. Natomiast jednym takim z droższych sklepów to jest po prostu sklep Spar. Ja tam nie polecam robić zakupów, bo jest to naprawdę, naprawdę drogi sklep. Ja osobiście robię zawsze zakupy w sklepie Colruyt, Koloryt, tak, to jest mój ulubiony sklep. Ja też sklepu nie zmieniam, dlatego że jak pójdę już do jednego sklepu, to wiem, gdzie co mam, także bardzo lubię te sklepy, gdzie wiem już, gdzie co mam i ogólnie wiecie. Też sobie porównywałam kiedyś, jak to właśnie wypada, czy taniej jest w Colruyt, w tym Kolorycie, czy też w Lidlu. Także jeżeli chodzi o Koloryt i Lidl, są to takie małe różnice cenowe. Czasami wiecie, jest to tak, że coś w Kolorycie wypada drożej, a czasami coś drożej w Lidlu, także, ale to zależy od produktu. Natomiast takim tym droższym sklepem, no to jest na pewno Spar. To jest Spar, czy też na przykład Carrefour. To są już takie naprawdę te droższe trochę te sklepy. No i tak jak już powiedziałam, no to na pewno sklepy będą tańsze na Walonii niż jak na Flandrii. To tak. No, także tak to wygląda, słuchajcie, z tymi sklepami. Ja ogólnie, wiecie, ja trochę tracę tych pieniędzy na jedzenie, dlatego że my lubimy jeść nasze jedzenie, nie lubimy za bardzo z restauracji. Chociaż raz kiedyś tam zamówimy jakąś tam pizzę z restauracji czy coś w ogóle tam zjemy, ale my bardzo lubimy takie swoje jedzenie. Moje dzieci, mój mąż bardzo lubi to, co ja gotuję, także Wiecie, no wszystko ja kupuję sama, więc no nam trochę idzie tych pieniędzy, ponieważ te dzieci nasze, to one też codziennie jedzą obiady. Chociaż no raz kiedyś tam się zdarzy, że nie zrobię tego obiadu. U nas jest też czteroosobowa, słuchajcie, rodzina, także no myślę, że w przypadku jednej osoby, no to będzie znacznie taniej, nie? No, chyba że na przykład macie psa, no to wtedy jeżeli chodzi o jedzenie dla psa, takie już gotowe do kupienia ze sklepu, no to też trochę kosztuje, więc... <laughs> Jak z językiem w Belgii? Czy na belgijskim rynku pracy wystarczy angielski, czy jest nacisk na flamandzki, waloński? Jak w kontaktach z sąsiadami, ludźmi? Powiem Wam tak, to zależy, gdzie właśnie wybierzecie sobie miejsce zamieszkania. Że no tam, gdzie się przeprowadzicie, no to jest taki nacisk właśnie, że jeżeli na Walonie, no to francuski, jeżeli na Flandrię, no to jest to niderlandzki język. Z tym angielskim, no to się ja tak nie spotkałam za bardzo, także ciężko mi jest tutaj określić. Natomiast jak wygląda relacja tutaj z moimi sąsiadami, bo ja tutaj akurat po środku mieszkam, to powiem Wam tak, że po prawej stronie, czyli tutaj za tym płotem, co widzicie, mam bardzo fajnych sąsiadów. Jest to taka babeczka z takim młodym, fajnym panem. Także są bardzo fajni, zawsze tam dzień dobry, jak się masz. No, z nimi tutaj akurat nie ma problemu, czy to się powie po niderlandzku, czy po francusku, to akurat nie ma z nimi problemu, ale to zależy od ludzi, nie? Czy uczą się, czy chcą się uczyć tego języka, także to nie ma problemu. Natomiast tutaj po lewej stronie też mam sąsiadkę panią, która właśnie po niderlandzku, ale ostatnio, słuchajcie, była u nas, bo zgubiła kota. Gdzieś jej tam chyba poszedł w inną ścieżkę i zaginął ten kot, także przyszła do mnie się pytać tutaj, czy może wejść na moje podwórko i zobaczyć, czy tutaj gdzieś siedzi ten kot. Także powiedziała to po francusku. Trochę się posiłkowała też właśnie tym translatorem, także słuchajcie, no nie ma problemu. Nie ma problemu. W ogóle ja tutaj mam bardzo fajnych sąsiadów teraz. Tak jak tutaj mieszkam, są bardzo fajni sąsiedzi, nie narzekam. Nawet powiem Wam, że tutaj jak naprzeciwko często chodzę, zawsze chodzę do mojego samochodu, no bo to wiecie, rano trzeba zawieźć dzieci na przykład. No to powiem Wam, że jak zawsze idę do samochodu, to mam takiego sąsiada, słuchajcie, takiego dziadka. I ten starszy pan, ten dziadek, on ma żonkę, słuchajcie, ale żona niestety jest na wózku inwalidzkim, bo po prostu no już wiekowo widocznie chodzić nie może. Także słuchajcie, <laughs> sprawa wygląda tak, że ten pan zawsze się uśmiecha i tak zawsze ręką, nie? Ręką, ja tam mówię oczywiście bonjour, nie? Powiem nawet, że spotykamy się w sklepie i ostatnio, słuchajcie, mąż do mnie mówi, Adam mówi do mnie, że <laughs> Idziesz i nie widzisz sąsiada? Bo tak się już patrzył na ciebie 3 razy, chyba dzień dobry ci chciał powiedzieć, a mówię, że no nie, nie widziałam sąsiada, bo mówię, ach, produktami tutaj byłam zajęta, <laughs> czy na pewno jest to, co chciałam, ale później gdzieś tam właśnie w jakiejś alejce się widzieliśmy i sobie dzień dobry powiedzieliśmy, także no bardzo fajnych mam sąsiadów i też słuchajcie, po drugiej stronie, ale mam tutaj błoto, ale to nic, będę musiała posprzątać. Po drugiej stronie tak samo mamy takich sąsiadów. Po drugiej stronie też mamy sąsiadów właśnie, no takich bym powiedziała, takich młodych, około 40 paru lat, słuchajcie, mają już tam dorosłego syna. Zawsze się uśmiechają, powiedzą dzień dobry. I powiem Wam, że jedną sytuację kiedyś raz taką miałam, że jedna kobieta, słuchajcie, tutaj zaparkowała zbyt blisko mojego samochodu, <laughs> dlatego ja też z moim mężem wyszliśmy tutaj i przeżywaliśmy, jak to blisko, że przecież gdyby dała wsteczny i no naprawdę to było z jakieś z 6 centymetrów, no mówię Wam, taki gdzieś, słuchajcie, o nie wiem czy widzicie, taki kawałek, słuchajcie, brakowało, żeby uderzyła w mój samochód i także później też przyszedł sąsiad, dziwił się, słuchajcie, jak ten samochód stoi blisko, także powiem Wam osobiście, także jakaś relacja tam jest z tymi sąsiadami, na szczęście dobra relacja. Jeżeli chodzi o jakieś tam słowo, to zawsze też tam zamienimy, także tak jak mówię, była akcja z tym samochodem i <laughs> sąsiad przyszedł i się nadziwić nie mógł, jak to ta kobieta zaparkowała tak blisko naszego samochodu, że to po prostu nie była normalna sytuacja. Ale po czym później ta kobieta, co tak blisko zaparkowała mojego samochodu, na szczęście przyszła i odjechała trochę dalej, bo ja mówię, że tak być nie może. No i wszystko, wiecie, wyszło, doszło do ładu i składu i nikt na nikogo się nie obrażał, wszystko było ok, także no fajnie, bardzo fajnie. Ja osobiście jestem tutaj zadowolona z tych relacji z sąsiadami i to niezależnie od języka, czy to jest niderlandzki, czy francuski. Także ja jestem bardzo zadowolona z relacji z sąsiadami i tak samo, tak jak tutaj już Wam dzisiaj wspomniałam, no to z Adamem przyjechaliśmy tą wielką szafą metalową Gdzie ładowaliśmy ją w czwórkę, a z wyładunkiem był akurat trochę problem. Natomiast sąsiad tutaj wyszedł, właśnie tutaj obok płotu wyszedł i się zapytał, czy nam pomóc, a mój mąż tam trochę po niderlandzku akurat mówił, to mówi helpen, helpen i tego. No i sąsiad przyszedł, pomógł i się pytał jeszcze, czy na podwórko tutaj wystawiamy, czy zostawiamy w garażu, a my mówimy, że w garażu i bardzo, bardzo właśnie, bardzo, słuchajcie, podziękowaliśmy, także bardzo fajnie, także myślę też, że jeżeli jakikolwiek sąsiad by od nas potrzebował pomocy, no to też jesteśmy w stanie taką pomoc zaoferować. Nawet raz taką miałam też akcję, gdzie sąsiadka szła i tutaj zadzwoniła, ja mówię, ale ja mówię do męża, mówię, spodziewasz się kogoś, bo ja mówię, z nikim się nie umawiałam, nie? Ale patrzę, wychodzę, jest sąsiadka, a sąsiadka do mnie mówi, że <laughs> zapomniałam, słuchajcie, wyłączyć światła w samochodzie. Także widzicie, nawet taka miła sąsiadka, że tak fajnie, wiecie, zainteresowała się, chociaż to nie był jej samochód, nie jej akumulator, mogła przejść obok tego naprawdę obojętnie, a ona, kobietka, tak fajnie, w taki miły, super sposób się zachowała. W taki miły, super sposób się zachowała, gdzie po prostu właśnie zwróciła uwagę, żebym właśnie zgasiła te światła, żeby ten akumulator, wiecie, się nie rozładował. Także to było bardzo, bardzo miłe z jej strony. Jakie portale z ofertami pracy w Belgii Pani poleca? No to ja Wam tutaj napiszę w opisie filmiku, ponieważ tych portali jest mnóstwo, słuchajcie. Jest naprawdę mnóstwo, walczą o klienta. Także wszystko Wam zrobię w opisie filmiku. Następne pytanie, czy w Belgii są mieszkania komunalne? Czy jest duża trudność w otrzymaniu mieszkania z zasobów miejskich na wynajem? Więc właśnie, wiecie co, no ja sama osobiście komunalnego mieszkania nie wynajmuję, ale myślę, że kiedy Wy byście przyjechali i chcielibyście uzyskać takie mieszkanie, co oczywiście uznaję za plus, bo później jeżeli wynajmujecie takie mieszkanie komunalne, to myślę, że później też możecie kupić takie mieszkanie, prawda? I myślę, że moglibyście dostać kredyt, jeżeli pracujecie, bo tutaj o kredyt to trudno nie jest, jeżeli macie pracę na stałe. Także myślę, że ten wynajem tego mieszkania komunalnego byłoby bardzo dobrą opcją. Także myślę, że na początek warto przyjechać tutaj z jakiejś agencji po prostu pracować, a w międzyczasie właśnie załatwiać wszystkie dokumenty związane z związane z kartą pobytu, czy też na przykład z meldunkiem załatwiać wszystko, no i starać się właśnie o to mieszkanie komunalne. To jest właśnie bardzo, bardzo dobry pomysł. I tak jak powiedziałam, że myślę, że wtedy już byście kupili też takie mieszkanie, jeżeli byście chcieli, no to wtedy za tańsze pieniądze. Okej, ja już tutaj sobie przesadziłam te drzewka, słuchajcie, robię to teraz właśnie, bo ja nie mam kiedy tego zrobić, dlatego też nagrywam ten filmik trochę z opóźnieniem, bo miał być on wcześniej, ale jest trochę później, bo ja zawsze coś mam do zrobienia i nie zawsze się wyrabiam. Teraz jestem tutaj oczywiście w mojej słynnej kuchni, bo przyszłam się napić wody. No i przeczytam kolejne pytanie. Co zrobiłaby Pani inaczej, gdyby miała wyjechać jeszcze raz? Co bym zrobiła inaczej? To na pewno zrobiłabym inaczej to, że wyjechałabym, ale do ciepłych krajów. Ponieważ ja już kiedyś byłam na Cyprze, byłam też we Włoszech swojego czasu i jeżeli miałabym wyjechać jeszcze raz, to do ciepłych krajów. Ja z kolei, ta Belgia, wiecie, no ona ma takie plusy, minusy. Kiedy nie pada, kiedy jest ciepło, to naprawdę mi się tutaj podoba, ale kiedy zdarzają się takie miesiące, że dzień w dzień, słuchajcie, pada, jest to taka angielska pogoda, no to nie uśmiecha mi się to, dlatego że ja lubię, jestem taką aktywną osobą, lubię chodzić na spacery i lubię to ciepełko, lubię to słoneczko, także to bym właśnie zrobiła inaczej. Natomiast ja tutaj przyjechałam za moim mężem, żeby ta nasza rodzina była cała. Mój mąż tutaj pracuje, dlatego też tutaj zostaję i tego po prostu, słuchajcie, już nie zmienię, dlatego że mój mąż nie lubi ciepłych krajów, także nie jest mi to dane. Ewentualnie może kiedyś wyjedziemy w te cieplejsze rejony, być może na wakacje, ale trudno, jest jak jest. No i cóż, no trzeba się cieszyć z tego, co jest. Ostatnie pytanie czytam. Jakie rady dałaby Pani komuś, kto dopiero planuje emigrację? Jakie ja bym dała rady? To po pierwsze, słuchajcie, kierujcie się i wyłącznie swoim sercem. Swoim sercem. Kierujcie się tym, to co lubicie, to co chcecie robić. I słuchajcie, teraz jest Teraz żyjemy w dobie internetu, takie są czasy. Jak na moje, jeżeli ktoś planuje emigrację, to naprawdę, o tak, na pstryknięcie palcem może sobie wybrać kraj i pracę, a wszystko inne, wszystkie sprawy, które musicie załatwić, takie jak na przykład karta pobytu, czy też meldunek, to przyjdzie z czasem, wszystko to ogarniecie, natomiast kierujcie się tym, co i jak czujecie. Czyli weźcie pod uwagę to, czy podoba Wam się ten kraj, czy podoba Wam się ten dany język, czy podoba Wam się mniej więcej ta społeczność, te wszystkie, wiecie, na przykład sklepy. Musicie też się dowiedzieć mniej więcej właśnie gdzie, w jakim kraju, jak społeczność funkcjonuje, dlatego że tutaj w Belgii przykładowo po południu są restauracje zamykane. Także jeżeli byście chcieli zjeść w takim zwykłym miasteczku obiad, to po prostu go nie zjecie, bo restauracja jest zamknięta. Także warto, żebyście też się właśnie dowiedzieli trochę o tej społeczności, o tej mentalności całej tych ludzi, jaki mają sposób tutaj funkcjonowania w danym kraju. Dlatego mówię Wam, kierujcie się po prostu sercem. Ja kierowałam się sercem, bo kocham mojego męża, kocham moją rodzinę i po prostu chcieliśmy razem żyć, a że praca mojego męża jest tutaj, no to tutaj mieszkamy. Jeżeli Wy lubicie te zimne kraje, takie jak na przykład Alaska i waszym zainteresowaniem i hobby na przykład są takie dzikie zwierzęta jak niedźwiedzie, czy też jakieś tam dzikie ryby, no to ja na waszym miejscu ukierunkowałabym się tym, co właśnie mnie interesuje, co mi się podoba. Czyli i na przykład lubicie te zimno, takie jak jest na Alasce, no to kierowałabym się właśnie tym. Jeżeli wyjeżdżacie za jakąś osobą, którą kochacie, a ta osoba jest powiązana już z pracą gdzieś tam za granicą, no to kierujcie się tym sercem i słuchajcie, jedźcie za tą osobą, a wszystko inne, słuchajcie, się poukłada, bez względu na język, dokumenty i tak dalej. No i przede wszystkim myślcie pozytywnie. A jeżeli po prostu planujecie zmianę swojego życia, tak wiecie, spontanicznie i nie wiecie, co dzień przyniesie, no to nie wiem, może po prostu zamknijcie oczy, tak, wybierzcie sobie na mapie jakieś miejsce z zamkniętymi oczami i niech to życie Was zaskoczy. <laughs> W końcu, no wiecie, jeżeli jesteście zdrowi, a macie dwie ręce, dwie nogi, macie chęć do pracy, To z pewnością wszystko się poukłada. Na pewno, na pewno coś fajnego się trafi. Też weźcie ze sobą taki pozytywizm, patrzcie na wszystko kolorowo, różowo, to co szare, burę, ponure, to zostawcie to z tyłu. No i po prostu, co bym Wam doradziła, to też bądźcie odważni i nie zrażajcie się tym, że coś nie wyjdzie, że coś źle powiecie, że czegoś nie zrobicie tego jednego dnia. Nie zrażajcie się tym, uczcie się przede wszystkim właśnie też na błędach, bo nie oczekujcie zbyt wiele od siebie, bo człowiek uczy się całe życie i nie będziecie nigdy idealni, tak jak to się mówi, Krakowa od razu nie zbudowali, prawda? Także nie wymagajcie zbyt wiele od siebie. Przede wszystkim zwolnijcie, uśmiechnijcie się do siebie, do otoczenia i myślcie pozytywnie, a na pewno, na pewno wszystko się fajnie ułoży. A jeżeli, słuchajcie, no jak to życie? Jak to życie potrafi zaskoczyć, potrafi czasami coś nie wyjść, ale słuchajcie, nigdy nie jesteście sami, jest ogrom ludzi wokół Was, jest ogrom różnych instytucji, więc jeżeli działacie, przede wszystkim działacie, coś robicie, no to sprawy się ułożą. Bo inaczej jest, jeżeli osoba siedzi, a pali sobie papierosa i załóżmy ona sobie pije lub coś innego robi, no to taka osoba nic nie osiągnie. A jeżeli Wam na czymś zależy i Wy po prostu działacie, to Wy do tego celu, który sobie wyznaczycie, to na pewno się uda. Tak. Słuchajcie, emigracja ogólnie poszerza horyzonty, kształtuje ludzi, daje inne spojrzenie na świat. Także jeżeli macie w sobie tą odwagę, taką chęć, no to pakujcie walizki i co dzień przyniesie, słuchajcie. Ja kiedyś jeździłam za granicę, będąc zwykłą dziewczyną, bez nikogo jeździłam za granicę, jeździłam na tak zwane prace na czarno. Czasami zdarzały się prace te na kontrakty też, ale robiłam to wszystko sama. I słuchajcie, miałam takie czasy, że jechałam samochodem, jechałam autokarem, a także leciałam samolotem. I także ryzykowałam, stawiałam wszystko na jedną kartę, bo mówię, jestem ciekawa tej emigracji, jestem ciekawa tego życia, jestem ciekawa tych pieniędzy, tej społeczności. No i słuchajcie, wszystko, czego doświadczyłam, to jest moje. I także, czy ja coś straciłam? Powiem nie, nic nie straciłam, a zyskałam. Zyskałam tą życiową mądrość, Zyskałam także pieniądze, bo ja kiedy przyjechałam, wróciłam na przykład do Polski, to byłam w stanie komuś jeszcze pożyczyć pieniądze, czy też coś tam wynająć swojego. Także to było piękne, to była taka moja szkoła, moje doświadczenie. Na szczęście nic mi się nie stało, chociaż podróżowałam sama, czy to do Niemiec, do Włoch, do Francji, a także nawet na Cypr podróżowałam sama. No i tak jak widzicie, jestem cała zdrowa. Na dzień dzisiejszy mam swoją rodzinę i też mieszkam za granicą, ale oczywiście tutaj już jest wszystko legalnie, a także z podatkami, których niestety nie unikniemy i to musicie wziąć właśnie pod uwagę, że kiedy wyjeżdżacie za granicę na emigrację, to nie spodziewajcie się, że łatwo będzie, bo na pewno łatwo nie będzie. Łatwo to może być, kiedy łatwo, słuchajcie, to może być, kiedy jedziecie sobie na jakąś tam fuchę, na czarno, to wtedy jest łatwo, a kiedy żyjecie tak jak system każe, no to już nie jest łatwo, bo dochodzą różnego rodzaju opłaty, różne taksy, czyli tak zwane te podatki, a jeżeli nawet weźmiecie kredyt, no to też będziecie po prostu zwykłymi dłużnikami. Także no, musicie przemyśleć sobie, czego chcecie, ile w stanie jesteście wytrzymać, a uwierzcie mi, że człowiek jest w stanie bardzo, bardzo dużo wytrzymać. To wszystko zależy od Waszej chęci, Waszej woli i waszego działania ducha. <laughs> Także słuchajcie, pakujcie się, wybierajcie kraj, wybierajcie sobie region, w którym chcecie mieszkać. No i życzę Wam z całego mojego serca powodzenia. Kochani, ryzykujcie, bo to, co ma być, to i tak będzie, bo to jest z góry zapisane.